Oto pudding przetestuję na poziom glukozy we krwi. Wpadł mi do ręki w Aldim, była jakaś tam promocja, całkiem dobrej cenie. Szybko przejrzałem skład, no i tak na pierwszy rzut oka sześć gramów na sto węglowodanów, nieźle. No tutaj jest informacja, że mamy dwadzieścia gramów białka. Oczywiście już ci producenci tak wkręcają, że nie piszą na sto gramów, tylko w całym opakowaniu, więc na to uważajcie. Z białka jest tutaj dziesięć gramów na sto, więc praktycznie w serku wiejskim albo w skyrze jest tyle samo, więc nie widzę tutaj szału. Skład mnie przeraża, ale dobra, zrobię to dla was i wciągnę. Wolałbym pewnie samemu zrobić w jakimś Lidlomixie, ale zjem, sprawdzimy, co się dzieje po takim wysokoproteinowym puddingu z glukozą w moim ciele. Plus dwadzieścia pięć umie. Powiem szczerze, jak na taką przekąskę słabo to wychodzi, słabo. Mi się wydaje, że to jest temat przereklamowany. Tego białka wcale tak dużo nie jest. Bez promocji kosztuje to ponad cztery złote, więc uważam, że osoby na diecie ketogenicznej raczej by sobie odpuściły, bo to jest już połowa ich dawki węglowodanów dzienna. Jeśli chodzi o cukrzyków insulinopornych, zdecydowanie te skoki będą mieli wyższe, więc mhm. No, skyr zawiera tyle samo białka, więc sobie dorzućcie tam ewentualnie kakao, jak lubicie kakaowe, dorzućcie sobie jagody, jak wolicie, a tym bardziej patrząc na ten skład, który jest naprawdę, no, taką konkretną litanią, nie będę tu czytał wszystkiego, ale jest tego sporo, wygląda blado. Więc umie słabiutko. Porównując, serek wiejski plus dziesięć, skyr zero, serek homogenizowany plus trzydzieści nawet, plus czterdzieści potrafi skoczyć, ten plus dwadzieścia pięć. Średniak, ale za tą cenę i z tymi składnikami wygląda biednie.